Tylko się nie śmiej.
Dobra.
A myślę, że mnie olśni, jak mnie nie olśni, to przyjdę tu podłożę jakie ładunki wybuchowe. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu no, ruszyłem ze belki, garbik, fajeczka, no i leciało, nie?
Medal Mistrzostw Świata.
Ja już nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Nie spałem praktycznie całą noc i trzeba było jakąś tabletkę na spanie wziąć i... albo piwo, net to może wyciąć. No i oczywiście telemark też był <laughs> katastrofa, no ale, ale ogólnie no to kwali, kwali jest, także no jutro, jutro trzeba walczyć i nie popełniać już błędów.
Od, z gór daleko tutaj do nas chciało się panu jechać na taki turniej charytatywny?
Znaczy szczerze mi się nie chciało, ale, ale przyjechałem, no. Ale się jedzie, jedzie, jedzie i tak jeszcze w, pier w pierwszym skoku naj, najlepsze było, się jedzie, tak trochę taki przejazd jakby slalom, jedziesz, już nie, je, już nie, no dopiero nie. Jak leciałem, no i tak trochę orientację straciłem, bo mi się linie pomyliły, potem nie wiedziałem, czy mam lądować telemarkiem, potem sobie myślę, nie, jednak nie. Pierwszy upadek na mamucie, także jest fajnie. <laughs> A, a czy będzie przyjemnie, no to to się okaże jutro. <laughs> Jak dziś nie zapijemy za dużo, no to, <laughs> to powinno być dobrze. A może w drugą stronę też pójdzie. <laughs> No i co, no? <laughs> Jak już to na mnie, na mnie spa, spada ten zaszczyt, no trzeba mu tą flachę postawić. <laughs> Wszyscy mówią, że to, no, jestem specjalistą od tego, także... <laughs> No. W drużynowych skakałem lepiej, no dziś, dziś akurat, <laughs> dziś akurat się mi nie udało. <laughs> Bardzo nieprzyjemnie się tu skacze. Głupia jest ta skocznia, <laughs> powinni ją wysadzić w powietrze. Nie no, żartuję. Spiąć przez palce między szpice, o.
Brawo, brawo, rewelacyjny skok.
No do mnie też to jest zagadka, no ale...
Metrów, brawo, brawo, brawo.
No, dobry skok. I tak jestem zadowolony, bo to w sumie personal best, jakby nie było. <laughs>
Ale Piotrze, tej wytrwałości tobie życzę.
Ja tam, ja tam pociągnę do czterdziestki spokojnie. <laughs> Don't worry, be happy.
A zdradzisz jeszcze parę słów o, o tym świętowaniu?
Byliśmy po, po piwku wypili, no i w sumie co, no tyle.
Po, po jednym.
<laughs> No, po jednym. <laughs> No, po dwa, no. <laughs> Nie no tak. E, humor dobry, no co zrobić, no trzeba, <laughs> trzeba się cieszyć, no bo co, no w sumie nic się nie stało nikomu, wszyscy żyją, no i, <laughs> no i tyle.